Moim i Państwa gościem jest dziś Mariusz Rokita, prezes Klubu Sportowego K S Z O Ostrowiec Świętokrzyski. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie.
Świeżo upieczony i stary prezes. <laughs>
Tak, dziesiątego września tego roku mieliśmy wybory do władz klubu i delegaci ponownie mi zaufali i
I ta rola przypadła panu.
wybrali mnie na, wybrali mnie na kolejne cztery lata na prezesa.
Jak przebiegało walne zgromadzenie? Byli inni, byli inni kandydaci, czy...
To znaczy u nas jest specyficzny sposób wybierania prezesa, bo pierw wybieramy do zarządu członków i spośród członków zarządu jest wtedy wybór prezesa.
No właśnie.
No i koledzy właśnie, ci, którzy zostali wybrani do zarządu, zaproponowali mi tę funkcję. Przyjąłem i postanowiłem, że przez kolejne cztery lata będę pracował na rzecz Klubu Sportowego K S Z O.
Z czego jest Pan najbardziej dumny, jeżeli chodzi o poprzednią kadencję? Co się udało, a co nie do końca może?
No, klub sportowy to specyficzne stowarzyszenie, tam najważniejsza jest działalność sportowa. Możemy się pochwalić na pewno w tych indywidualnych dyscyplinach, czyli boks, pływanie, wieloma medalami Mistrzostw Polski, wieloma startami na zawodach międzynarodowych i na pewno kilkoma reprezentantami w kategoriach młodzieżowych przede wszystkim. Tutaj chodzi o boks i o pływanie i piłkę wodną. Na pewno dużo pracy nas czeka, jeżeli chodzi o gry zespołowe, którą, które ja reprezentuję, jeżeli chodzi o piłkę siatkową. Mamy takie marzenie, żeby wrócić przynajmniej na te przedsalony najwyższej klasy rozgrywkowej, czyli do pierwszej ligi. W tej kadencji dwa tysiące dwudziestym piątym dwudziestym dziewiątym może to się uda. Podobne, podobne mają tutaj założenia chłopcy z piłki ręcznej, więc to by było na pewno takim dopełnieniem. A jak mnie pani pyta, co najbardziej nam się, że tak powiem, udało i z czego jestem dumny, to na pewno z dziewięćdziesięciopięciolecia klubu, które zorganizowaliśmy dosyć sprawnie, szybko. Tutaj dziękuję wszystkim za to, że mi pomogli przy tej organizacji. To było wielkie przedsięwzięcie, bo prawie pięćset osób, które były w kinie Etiuda, dodatkowo też kilkaset osób potem na kolacji uroczystej, więc myślę, że się wszystko udało. Wydaliśmy książkę z okazji tego dziewięćdziesięciopięciolecia, ta historia klubu od do pięćdziesiątego, do pięćdziesiątego szóstego roku bodajże. Także no, takie podstawowe rzeczy, które sobie założyłem w tamtej kadencji, się udało zrealizować.
A jak będzie właśnie przebiegała ta kadencja? Jak Pan ją widzi?
No ta kadencja to stulecie klubu z kolei, czyli w dwudziestym dziewiątym sto lat i zadeklarowałem, że to już nie będzie taka zamknięta impreza dla tam tych czterystu pięciuset osób, tylko spróbujemy to zrealizować na hali.
No właśnie.
Tam ustawimy scenę i tam będziemy się chwalili swoimi osiągnięciami w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku. Jeszcze nie znamy precyzyjnej daty, bo to będzie potrzeba kilku konsultacji i, że tak powiem, znalezienia złotego terminu.
Mhm.
Czy planuje pan jakieś zmiany wprowadzić w klubie?
No już są zmiany, bo kilka osób zrezygnowało i też tutaj chciałem podziękować panu Piotrowi Węglewiczowi, że przez lata prowadził sekcję pływania i piłki wodnej. Teraz chce pracować w klubie, ale zupełnie z innego zakresu, na innym pułapie, nie jako członek czy wiceprezes do spraw pływania i piłki wodnej. Mamy też nowego wiceprezesa do spraw boksu. Także pan Tomasz Leszczyński, działacz sekcji bokserskiej.
Kto?
Dlatego no, na pewno dużo zmian, jeżeli chodzi o sam zarząd, bo to są dwie poważne zmiany. Zostaje tylko z wiceprezesów to w zasadzie pan Karol Szewczyk do spraw piłki ręcznej. No i dwóch członków zarządu, czyli pan Łukasz Witkowski, Mariusz Łata. Także nie będziemy w dziewięcioosobowym składzie pracowali, tylko siedmioosobowym składzie w tej chwili. A co bym chciał jeszcze zmienić? No na pewno bym chciał, żeby zdobyć sponsorów spoza tych sponsorów tak zwanych gminno-powiatowych, tak? Bo, bo, bo powiedzmy sobie szczerze, że gmina Ostrowiec to jest największy sponsor.
Mhm.
Tutaj mamy pieniążki z gminy w formie dotacji czy promocji. Przypomnę, gmina Ostrowiec udostępnia nam bezpłatnie obiekty dla klubu sportowego K S O. To jest naprawdę ogromne wsparcie i tutaj dziękuję.
No właśnie chciałam zapytać, jak ta współpraca się z gminą układa, z samorządem.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. To naprawdę, jeżeli chodzi o gminę, to nie możemy złego słowa powiedzieć. Tu na pewno wielkie podziękowania dla prezydenta Łakomca, że nie zrezygnował z tej współpracy, jak został prezydentem i dalej wspiera klub bardzo mocno, jeżeli chodzi o, mówię, dotacje, promocje i przede wszystkim obiekty. No, dziękujemy też oczywiście starostwu powiatowemu, które prowadzi Szkołę Mistrzostwa Sportowego i nasi młodzi adepci mogą tam się uczyć i na pewno więcej tych godzin treningowych pomaga w osiąganiu lepszych wyników sportowych.
Kluby sportowe borykają się przeważnie, nie wszystkie, ale z problemami finansowymi, a jak jest, jeżeli chodzi właśnie o K S O? Tu, tu pan wspomniał, że wspiera gmina, tak. sponsorzy, dotacje.
Mamy też, każdy, u nas jest dosyć duża indywidualnie prowadzona dla każdej sekcji swoje konto, każda sekcja ma, także zdobywamy swoich sponsorów i każdy sobie, że tak powiem, liczy no, swój garnuszek. Natomiast muszę powiedzieć, że jak wysłuchałem sprawozdania szefa komisji rewizyjnej, to we wszystkich latach był dodatni wynik finansowy, więc nie mamy żadnych zaległości, wręcz odwrotnie. To cieszy, to cieszy także, sprawozdanie finansowe jest na plus.
Czy jest stabilność?
Oczywiście mały, bo wszystkie pieniądze wykorzystujemy na działalność statutową, czyli na prowadzenie drużyn i indywidualnych zawodników.
Klub sportowy to właśnie treningi, drużyny, zawodnicy, wyjazdy na turnieje. Jaką rolę w tym wszystkim pełni zarząd?
No tak jak powiedziałem, mamy podzielone funkcje. Ja się zajmuję generalnie wszystkimi sprawami zarządowymi z panem Grzegorzem Bażantem, którym jest sekretarzem zarządu jeszcze. Pilnujemy wszystkich tych sprawozdań i tych wszystkich rzeczy, które muszą być w klubie spełnione. Pani księgowa pilnuje wszystkich spraw związanych z podatkami i z innymi rzeczami finansowymi. Natomiast wszyscy inni zajmują się poszczególnymi sekcjami. Także pan Karol Szewczyk zajmuje się piłką ręczną i wysyła ich na zawody, zatrudnia trenerów wszystkich. Ja to samo robię w piłce siatkowej, zatrudniam trzech trenerów i, że tak powiem, klub startuje we wszystkich stopniach rozgrywkowych, czyli mamy zespół w drugiej lidze, mamy zespół w pierwszej lidze świętokrzyskiej seniorski i mamy wszystkie kategorie młodzieżowe, od młodziczki aż do juniorki. Także kilkadziesiąt osób w każdej sekcji trenuje. W boksie to z kolei no, będzie nowy wiceprezes, ale do tej pory tutaj wielkie podziękowania za, dla dwóch wiceprezesów do spraw boksu, którzy musieli zmienić swoją rolę, bo Łukasz Dybiec został wicestarostą i musiał zrezygnować, ale powiem panu, Państwu w zaufaniu, że podpisałem z nim umowę na wolontariat i prowadzi dalej zajęcia, jeżeli chodzi o boks. To samo jest z panem Łukaszem Norowskim, który został wiceprezydentem, także no teraz pan Leszczyński będzie pełnił rolę sternika w sekcji boksu. Mają ogromną ilość wyjazdów po całej Polsce i to logistycznie trzeba wszystko zgrać. No a o pływaniu i o piłce wodnej, no to już można by było opowiadać, bo tam jest sezon w zasadzie trwa, jak nie są letnie Mistrzostwa Polskie, są zimowe Mistrzostwa Polski, oni startują w zasadzie we wszystkich tych kategoriach młodzieżowych, plus senior, młodzieżowiec, piłka wodna gra we wszystkich kategoriach, z tego co wiem w tym roku, plus seniorzy, także no mamy co robić naprawdę.
To najbliższe wydarzenia jakie?
Najbliższe wydarzenia? No zapraszamy już jutro na inaugurację w Ostrowcu piłki ręcznej. Piłka ręczna zaczyna sezon. Chłopcy co prawda nie, w pierwszym meczu przegrali z Beniaminkiem w Tarnowie, ale liczymy, że się zrewanżują tutaj i dobry mecz zagrają w sobotę o siedemnastej już w imieniu pana prezesa Szewczyka zapraszam wszystkich kibiców na Halę K S O. No i siatkówka zaczyna w pierwszy czy w drugi weekend, w pierwszy weekend na wyjeździe, a w drugi weekend października u siebie też już rozgrywki. Natomiast boks w tej chwili na ważnym turnieju w Gliwicach, z tego co wiem, nasza złota medalistka Kasia Grunisiewicz walczy tam bardzo udanie. Pływanie też ciągle gdzieś jeździ z piłką wodną, więc my mamy trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku jakieś zajęcie.
Czyli dobrze.
Dobrze, tak to powinno wyglądać.
Dobrze, że się dzieje, tak.
Tak, no jest kilkuset sportowców, którzy w naszym klubie uprawiają sport.
Często nas łączą z piłką nożną, ale przypomnę, to zupełnie co innego.
Co innego.
Tam jest Stowarzyszenie K S Z O tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć, piłka nożna szkoli grupy młodzieżowe i seniorskie. Tam prezesem jest pan Piotr Chorab, także tutaj pytania, które są na Facebooku, dla, czy wszedł do zarządu, są niestosowne, bo to inne stowarzyszenie.
Bo to tak. <laughs> No ale nie wszyscy o tym chyba wiedzą, okazuje się.
No tak, często, często tak się przeplata właśnie, że K S O jedno to jest to samo, a jeszcze mamy K S O Old Boys, gdzie...
Wrzucają do jednego worka.
Tak, tak, a, a, a najczęściej to jeszcze mylą K S O z Mosirą.
No.
Bo w zasadzie dużo osób, które są zaangażowane w pracę w K S O, pracuje w Mosirze.
No tak. To, czego możemy życzyć nowemu prezesowi, nowemu staremu prezesowi,
Zdrowia, tylko i wyłącznie zdrowia. Z wszystkimi innymi problemami sobie poradzimy.
to tego życzymy oczywiście i gratulujemy wyboru.
Bardzo dziękuję i pozdrawiam widzów telewizji lokalnej.
Dzięki.